No, jak okoń to rekord. O! O kurde. Ech, przesadziłem z tym rekordem. Ale normalny. Dzięki. Po wczorajszych gluteksach cały czas myślę, że to okoń. A, pokażę co to. O taki. Pierwszy dziś. I, i, pijawka? Nie. Dzięki. Dwa razy próbował. Jedna.
Jedna.
Niestety nie obiadam. <laughs> Kurdupla. Ale o, ale dzięki stary, że przynajmniej się wypiąłeś. No taki.
Nie ma co.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę, chłopie. Papa. No chociaż jeden. Ty, oni w krótkich spodenkach, a my w bluzie. Czyli możliwe, że to ten był, że tam stukał, bo to już kilka razy było. Takie mikro, mikro. O, świetnie. Teraz powoli tak. Ten będzie miał z metr.
Aha.
O, przesadziłem trochę. O, to jeszcze ciepnę przez twoją głowę.
Bo tu mam taką twoją jednę. Bo to znaczy borę.
O! Zapomniałem o niej. Po czym poznać wędkarza? Po czapce. Pa, porzucali, porzucali i pyk. Fajny ciężarek mają. Z wyciągarką. O! Jest znowu. Jedna, jedna połknęła jak nic.
Panie, lej pan, zanim się zacznie.
Nie mogę trafić. Rzucam jak ostatni paralita, kurwa. Te parę centymetrów dalej zmienia wiele. O, widzę wszystko w jednym. Dobra.
Ja myślę, że już chyba, nie? Zwiększyłem kaliber. Skoro to już ostatni przystanek, to... O klops, kurwa. O, przeszło. No i akurat teraz musiał obrócić. Pogoda szczupakowa trochę jest. Pamiętam na tym jeziorku, co żeśmy tylko stali w jednym miejscu i tłukli, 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 kurwa nie ma. Przesunąłem się kurwa z tego miejsca. Pierwszy rzut i jest. A cały czas rzucałem w to samo mniej więcej miejsce, nie? I pod innym kątem chyba mu się spodobało. Ślepa. Genia. Uuu, ładny garbelon.
Dobry okuń. Dobry okuń. Na takie okunie ja tu przyjechałem.
O!
Proszę.
<laughs> O kurna, ale trzasnąłem garbelona.
Mówisz i masz.
Ty.
Jaki garbus.
<laughs>
Dobry.
Wszystko się nagrało chyba.
Wszystko się zgadza.
A kur... Ty, no pa.
Dawaj je tu, kurde.
Ty, miarę, kurna.
Dawaj je tu, kurde, do siatki. No miarę, miarę.
A jaki przytrzymamy?
Dobra, kurde, pakuj je do siatki. Będzie śmiesznie. Jak będą brały, to będzie śmiesznie.
Ty, no łaniusi. Ty spod łódki widziałeś, co się stało.
Widziałem, widziałem.
Patrzyłem na twojego. I włączyłem kamerę. No to jeszcze raz. Jest to ktoś?
O, siedzi. No też, spoko. Normalny okoń, panie.
No jakby nie patrzeć. Co to, opad się wyłączył?
Tak, jasne. O, siedzi. Piękny. Dobry. Uuu, ten jest dobry. O, ten jest naprawdę dobry.
Że jest zielony.
O, ten jest dobry. Wcale się nie zdziwię, jak będzie zielony.
No wygląda na zielonego.
Nie wiem, trzepie, kurwa, trzepie.
Nie zielony, na bank.
Zielony.
No jasne, musi być, no.
Jest zielony.
O.
Jest zielony. Ale chudziak, jaki kurwa, jaki potwór.
Eee, eee. Trochę chudy.
Chudy jak...
Cienki jak wypłata. Bany.
Ty no złap go.
No łapię go.
Bo zaraz, zaraz będę...
Ała, ale mnie skaleczył, kur...
No, mówiłem.
Wiesz, czym mnie skaleczył? Moim haczykiem.
No tak, no.
Kurwa, właśnie był.
A, chcesz podbierak?
Nie.
Okay. Rekordowy okoń. Się mnie pozabija.
Dobry wyciąg, chuj.
Szanowni Państwo. Kurwa, dobrze, że miałem wędkę.
Ale woda jest zimna, ale mi jebnął, no.
Mogę wziąć podbierak.
Biorą z opadu. Ty, daj tego plastra.
W pierwszej kieszeni. O kurde. Czekaj.
Jeszcze i one tu kurwy.
Jest. No, że jest tu, bo mnie pyknął.
Zielony? Zielony?
Nie, normalny okoń. Proszę bardzo. Ten też do siaty?
Dawaj go do siaty. Wszystkie do siaty.
Dwa razy próbował. Na białe biorą. Nie za duże, ale biorą.
O tako. Może być?
Może być. No nie widzę. Ale będę łowił na jaskółki dwie. Na fioletową i na białą.
Ja na jaskółkę łowię, na tego go Pintaila Gajtecha.
Pops. A kurde. Albo coś jest pod spodem.
Nasada główki, kurwa, bo znaczy nasada tej górki, bo moczarka rośnie.
Mhm.
No, skończy, skończyły się.
Mhm.
Cztery były. <laughs> I jeden szczupak.
Słownie.
Szczupak. Masz.
A jeszcze chwila. Jest. Nadal walczymy o przynętę. No jest to mój gust kulinarny. Dobra.
Kulinarny.
O!
Spadł.
Nie ten, że spadł. Zapierdzielił mi moją super przynętę.
Ładny okoń.
Poka. Ty, ty to masz ładnego okonia, czy ma...
Ładny okoń. O kurwa, mam ładnego okonia.
U kurwa, ale masz okonia, ja pierdolę, dawaj go. No, to już jest konkret.
Mam ładnego okonia? <laughs>
No teraz to prawda. Ale garbelon, no.
Mam ładnego okonia?
No, zajebisty. Ile może mieć? No, ze czterdzieści?
Nie, nie ma czterdzieści. trzydzieści pięć, dobre.
Ładny.
Na co? Na tantę. <laughs>
No.
Ładny okoń.
No wreszcie. Ale żeś go wyczuł.
Staniemy na okonia? <laughs>
No.